Mikołaj Gwoździowski, dzień dobry. A właściwie powinienem zacząć kamera akcja, bowiem dziś będzie filmowo. Gościem najnowszego wydania Pytamy Wprost jest pan Aleksander Dyl, fotograf, operator, twórca wielu filmów dokumentalnych i świeżo uhonorowany, zasłużony tarnobrzeżanin. Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry.
No zacznijmy od tego zaszczytnego tytułu sprzed kilku dni, który odebrał pan na uroczystej sesji Rady Miasta Tarnobrzega. I jakie to uczucie?
Wiesz co, to jest tak, że ja nigdy nie zostałem nagrodzony. Nigdy nie zostałem uhonorowany jakąś nagrodą, czy to w dziedzinie tam tej, którą tam... Zawsze byłem najemnikiem i zawsze się wiązało no, z honorariami. Natomiast nie udało mi się zdobyć żadnej nagrody, co powinno mi też dać do myślenia, bo <laughs> trzeba by się zastanowić, czy ja rzeczywiście robiłem rzeczy pożyteczne, ale tutaj w Tarnobrzegu zostałem uhonorowany za, wydaje mi się, że najbardziej za te rzeczy, które robię z myślą o tym mieście. I to jest niesamowite uczucie, niesamowite przeżycie. Nigdy się z tego miasta jakby nie wypisywałem, nie odżegnywałem od tego miasta. To jest moje miejsce i dlatego tak sobie cenię to. To jest dla mnie wielki zaszczyt i honor być nagrodzonym w tym mieście za to, co robię dla tego miasta. Mimo że no, sporo rzeczy tam robiłem jakby poza, w ramach swojego zawodu. Piękne podziękowania dla tych, którzy mnie jakby wskazali, czyli dla Esteki, dla kapituły, która zgodziła się na ten tytuł, no i dla Rady Miasta, która mi przyznała. Fantastyczne uczucie. No
No właśnie, realizował pan filmy w całej Polsce, ale nie tylko, no bo też w Afryce, w Ameryce Środkowej. Dlaczego więc postanowił pan postawić kamerę tutaj, w tym miejscu i opowiedzieć historię związaną z tym miastem?
to jest tak, że ja mam swoją definicję taką małej ojczyzny i tak zwanej prowincji, która jest definicją wyłącznie w naszej głowie. To, czy się czujemy tam wielkomiejskim mieszkańcem czy prowincji, to jest tylko w naszej głowie. Ja, który się urodziłem w maleńkiej wsi gdzieś na Podkarpaciu, nie miałem nigdy kompleksów bycia, nie wiem, w wielkiej społeczności, w wielkich grupach, w wielkim mieście i tak dalej. Dbam o to, żeby sobie definiować po swojemu świat, nie na zasadzie kopiuj wklej. Dla mnie to jest ważne, żeby dotykać, wąchać, spotykać się z realnym światem, a nie ze światem wirtualnym, co jest dzisiaj oczywiście bardzo modne. Dlatego też w swoich filmach, które tam tych takich bardzo jakby osobistych, zawsze odwoływałem się do tego, co siedzi we mnie i szukałem tematów, które by potwierdzały, nie wiem, mój światopogląd, moją ocenę świata i tak dalej. No i dlatego też pani Maria Kozłowa, dlatego też ten, który pachnie, taki film, który zrobiłem dla małych ojców, dlatego też Prowincjonalny Trójkąt Artystyczny, Siarkobiografia i tak dalej. Uważam, że wokół nas jest tyle uniwersalnych tematów, które mogą pomóc widzowi również rozejrzeć się wokół siebie, że należy po prostu to wskazywać widzowi. Nie wiem, jeżeli bym się posługiwał innym medium, to może za pomocą fotografii, a może za pomocą wiersza, a może za pomocą, nie wiem, jakiejś literatury. Także, no, a resztę roboty, którą gdzieś tam wykonywałem w ramach swojego zawodu, no to jest po prostu praca najemnika, że biorę żelastwo, jadę gdzieś tam, no i wykonywałem po prostu jakby w ramach swojego zawodu no, ciężką taką robotę operatorską. A to, co mnie grzeje bardzo osobiście, sorry, to, co mnie grzeje bardzo osobiście, to zostawiam tutaj w Tarnobrzegu. To robię tutaj i teraz też mam jakieś dwa takie temaciki, które
A to do tego przejdziemy. Wywołał pan Marię Kozłową. W tym roku jest ona patronką tego <laughs> roku w Tarnobrzegu. Ludzie z martwych pól. Kiedy obejrzałem ten film, no to wzruszyłem się autentycznie i absolutnie. I zastanawiam się, czy panu też rozmowy z nią coś poruszyły, jakieś czułe struny? Pękł pan, kiedy pan tego słuchał?
pękły jak podczas pierwszych spotkań. Bo później, wiesz, później to już jest tak w naszej robocie, że no takie naduszenie kamery to już jest ostatni akt jakby, to już jestem przygotowany i tak dalej. Ja miałem dość precyzyjnie, no bo są formaty telewizyjne i muszę się tam trzymać w iluś minutach. Tam no, tematów było bardzo wiele, w związku z tym byłem bardzo dobrze przygotowany, jak mi się wydaje, do tego filmu. W związku z tym no, nie było czasu na wzruszenie. Natomiast wiem, że Że on tam, chociaż nie u wszystkich, ale że powodował właśnie takie reakcje, że ludzie się wzruszali. Wiesz, to jest temat bardzo nasz tutaj, bardzo lokalny i przede wszystkim on jest adresowany dla nas tutaj, dla lokalsów, no, bo to już jak się zabierasz do jakiejś roboty, no to mniej więcej wyobrażacie sobie, komu to dedykujecie, dla kogo to, komu to adresujecie. Także wszystkie te rzeczy są, no ale oczywiście jeżeli się udało zrobić coś uniwersalnego, jakby coś, co, nie wiem, dotrze do widza w Łomży albo w Sieradzu, to też jest fajnie no i o to chyba chodzi.
A przy tym filmie musiał pan specjalnie jakoś przekonywać kierownictwo TVP do zrealizowania go, czy miał pan wolność tworzenia?
No nie, bo to ja złożyłem scenariusz do AB Film. To była taka firma producencka w Krakowie i oni złożyli mój scenariusz, no i wszystkie te papiery już do Telewizji Polskiej i no i to, tak to się tam odbywało, że no, uruchomiłem normalny proces, dostałem ekipę, no i to wszystko.
Ten rok jest rokiem Marii Kozłowej, a poprzedni był rokiem...
Mariana Rozamskiego.
Nie. Poprzedni rok był rokiem odkrycia 70.
A, 70, tak.
rocznicy odkrycia złóż siarki, no i siarkobiografia, wielki film. To opus magnum dla pana?
No tak, oczywiście. To jest, znowu wracam do tego, do tej definicji, no tego, co robię, że ja uważam, że to, znaczy miałem taki pomysł, żeby opowiedzieć o tym przemyśle siarkowym, o tym mieście, bo to nie jest o przemyśle, to jest pierwsza część o tym mieście, za pomocą wspomnień, takich okruchów, które drzemią we wszystkich nas, w mieszkańcach Tarnobrzega. Nie odwoływałem się do żadnych liczb, tam nie wiem, opracowań, jakichś mądrości czy tak dalej. Nie. Po prostu chciałem zarejestrować świadomość, naszą świadomość, jak w naszej świadomości pozostało nasze miasto, jak ono istnieje z tamtego czasu. Więc zabieg bardzo prosty, w większości gadającej głowy, no tam oczywiście opatrzony dokumentacją, czy ikonografią, do jakiej miałem dostęp, troszkę jest tam inscenizacji, ale no się okazało, tak mi się wydaje, że to się sprawdziło, ponieważ jeszcze pamiętamy początki, jako miasto, pamiętamy jeszcze początki tego przemysłu siarkowego, skąd się tutaj wzięliśmy, a poza tym To jak mi się wydaje, jest to opowieść o kolejnej twarzy tego miasta, bo kiedyś przed wojną to było takie seny, pół na pół żydowskie miasteczko, później po wojnie, no też nie było, biednie, biednie po prostu było, nagle wybuch, siarka, przepoczwarzenie się, mnóstwo przyjeżdża tutaj nowych ludzi. I co? I to znowu nowa tożsamość się pojawiła tego miasta, nowy... I teraz znowu jesteśmy w jakiejś kolejnej fazie przepoczwarzania się tego miasta, nie, tożsamości. Nie za bardzo wiemy, jak to miasto nasze będzie wyglądać albo powinno wyglądać. No i to temu poświęcam jakby te rzeczy, które tutaj dłubię sobie.
A najtrudniejszy film, który pan miał okazję zrobić?
Wiesz, najtrudniejsze to były kurczę, te wyjazdy gdzieś tam no, do Ameryki Środkowej, później do Afryki, tam gdzie, no to ponieważ najczęściej byłem, no to produkcja, nie stać było produkcji, mimo że to była telewizyjna produkcja, nie stać ich było, albo nie chcieli, albo no, już odpuśćmy to. Byłem sam po prostu i czasami musiałem wieść na kilka tygodni, kilkadziesiąt kilogramów żelastwa, sprzętu najróżniejszego. W Afryce tylko miałem, tam w dwóch produkcjach miałem asystenta, a tak to wszędzie sam. To po prostu fizyczna charuwa, ciężka fizyczna charuwa, gdzie na tak zwaną artystykę naprawdę jest bardzo mało czasu i no i tak niektórych ujątek to się wstydzę jeszcze do dzisiaj, <laughs> bo nie o to chodziło, no ale tak to było. Natomiast tu się rekompensata w postaci zobaczenia tam ludzi, ja wiem, żyjących o takich samych konstrukcjach jak my, troszkę mają inny make-up położony na buzi, troszkę inny kostium, w innej dekoracji, ale aktorzy są ci sami na całym świecie, także no, ja to tak odczytuję, że nie miałem kompletnie trudności z porozumieniem się, mimo że nie znam ani hiszpańskiego, ani tam gdzieś jakichś ich języków w dżungli. To są tacy sami ludzie jak w mojej Opacionce albo w Tarnobrzegu, albo w moim Tarnobrzegu.
A jest taki film, który tak dobrze pan wspomina, że chciałby go pan nakręcić jeszcze raz?
No, fantastycznie wspominam współpracę z Andrzejem Celińskim przy kurczę, Kabarecie Śmierci. Przy Kabarecie Śmierci. To jest film, który ja tam robiłem zdjęcia. Film, który tam obsypany został nagrodami nawet tam gdzieś w świecie i...
Czyli były jednak jakieś nagrody.
Ale to nie dla mnie, to on dostał tak, on dostał Prix Italia jako najlepszy film zagraniczny i dostał, chyba tak, i dostał złoty medal na festiwalu w Nowym Jorku. Fabularyzowany dokument, świetni aktorzy, tak, także no, to wielki komfort takiej roboty filmowej i to tak, to z chęcią. Poza tym z Andrzejem Celińskim to jest fantastyczny zawodowiec i z nim się po prostu wszystko układa, tam na pstryknięcie, fajna ekipa, to czasami na pstryknięcie palcem już było wiadomo, kto co ma robić. Tak.
A co dalej? Projekt, nad którym pan pracuje?
Wiesz co, nie mam specjalnych tematów. Chciałbym tutaj jeszcze ulokować się tutaj troszkę w Tarnobrzegu, więc mam na myśli taką etiudę muzyczną do tekstów pani Marii Kozłowej, wykonaną przez naszych artystów, żebyśmy to mieli tu zrobione własnymi siłami. Później, ponieważ zostało mi z Ludzi z martwych pól jeszcze sporo materiałów niewykorzystanych, w związku z tym myślę o okruchach lasowiackich, to jakby tutaj. A poza, to teraz chyba wejdziemy w produkcję takiego filmu o szeptuchach. To jest Podlasie i tam magia ludowa. Jest poszukiwanie reżysera do tego. To już jest taka produkcja jakby poza tym.
A jest taki projekt, który bardzo by pan chciał zrealizować, ale nigdy nie będzie to możliwe?
No, pewnie jakaś fabuła taka pełnowymiarowa, chociaż robiłem tam jako dodatkowe takie zdjęcia przy autoportrecie z kochanką, ale teraz już jest tak, że szuka się raczej nie dziadków, tylko to mają być młodzi, sprawni, utalentowani operatorzy z jakimś dorobkiem, których się bierze po prostu, którzy jeszcze mają, znaczy potrafią jakby się w nowych trendach mieścić i lokować. Ja najbardziej się czuję, wiesz, w czarno-białym, szlachetnym obrazku. Najlepiej się w tym czuję. Uważam, że Kolor to jest konkret, czarno-biały obrazek to jest metafora. Bliżej mi do tego. No, natomiast nie mam jakichś oczekiwań. To, co chciałem mniej więcej, to zrobiłem. Czuję się taki trochę już spełniony, ale jeszcze, no, jeszcze z jakimś takim zapasem sił.
To na koniec pytanie. Gdyby za 50 lat ktoś chciał stworzyć film o Aleksandrze Dylu, to od czego powinien zacząć?
Powinien zacząć od tego, jak mnie, od słów, jakie mi powiedziała moja babcia, jak miałem, i często mi to powtarzała, żebym nigdy nie załatwiał się wyżej niż, bo mogę się pobrudzić.
Bardzo dobry morał na koniec. Bardzo, bardzo dziękuję panu za rozmowę i za opowiadanie o tym mieście.
Dzięki piękne. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również Państwu i przypominam wszystkim tym, którzy jeszcze nie słyszeli, a słyszeli to słowo klucz, ponieważ ta rozmowa i inne nasze materiały dostępne są już nie tylko w formie wideo, ale także jako podcasty na platformie streamingowej Spotify. Zatem zapraszam na kolejne wydanie programu Pytamy Wprost. Do usłyszenia i zobaczenia.